Trzy łamane dwa tysiące jedenaście Rada Gminy Kaczory z dnia pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na finansowanie planowego deficytu budżetu gminy. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt dziewiąty litery C i artykuł pięćdziesiąt osiem ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym z późniejszymi zmianami o finansach publicznych Rada Gminy Kaczory uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Postanawia się zaciągnąć w dwa tysiące jedenastym roku kredyt długoterminowy w kwocie pięćset tysięcy złotych, słownie pięć tysięcy złotych, na finansowanie planow-, planowanego deficytu budżetu. Pa-, paragraf drugi, ustęp pierwszy. Spłata kredytu nastąpi z dochodów własnych budżetu gminy, z podatków i opłat lokalnych. Ustęp drugi. Całkowity okres spłaty kredytu nie może przekraczać dziesięciu lat. Paragraf trzeci. Zabezpieczeniem spłaty kredytu będzie weksel własny in blanco. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wyżej wymienionej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt piąty porządku obrad. Proszę pana Kazimierza Zauchowskiego o odczytanie projektu uchwały w sprawie ustalenia opłaty za świadczenia w przedszkolach, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory.
Uchwała nr siedem łamane przez czterdzieści pięć łamane dwa tysiące jedenaście Rady Gminy Kaczory z dnia pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie ustalenia opłaty za świadczenia w przedszkolach, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory. Na podstawie artykułów prawnych wymienionych w uchwale w paragrafie pierwszym czytamy. Usługi świadczone w przedszkolach prowadzonych przez gminę Kaczory w zakresie nauczania i wychowania obejmującego podstawę programową wychowania przedszkolnego w wymiarze pięciu godzin dziennie, określoną przez ministra właściwego do spraw oświaty i wychowania przedszkolnego, są bezpłatne. Paragraf drugi, punkt pierwszy. Ustala się odpłatność rodziców lub opiekunów prawnych dziecka za świadczenia w zakresie przekraczającym realizację podstawy programowej wychowania przedszkolnego następujących zajęć opiekuńczo-wychowawczych oraz dydaktycznych. Pierwsze. Zajęcia dydaktyczne wspomagające rozwój myślenia, spostrzegania, rozumowania, pamięci, uwagi i wyobrażenia. Drugie. Gry i zabawy badawcze rozwijające zainteresowania i wiedzę o otaczającym świecie.
Trzecie, zajęcia rozwijające plastyczne, muzyczne i teatralne uzdolnienia dzieci. Czwarte, gry i zabawy ruchowe wspomagające rozwój fizyczny dziecka. Piąte, zabawy tematyczne wspomagające rozwój emocjonalny i społeczny dziecka. Drugie, koszt jednostkowy za każdą rozpoczętą godzinę korzystania dziecka ze świadczeń, o których mowa w ustępie pierwszym, ustala się w wysokości złoty pięćdziesiąt. Trzecie, miesięczna wysokość opłaty za czas realizacji świadczeń ustalana jest na podstawie stawki godzinowej, o której mowa w ustępie drugim, oraz deklarowanej przez rodziców lub opiekunów prawnych dziecka liczby godzin pobytu dziecka w przedszkolu ponad czas realizacji podstawy programowej. Paragraf trzeci. Zakres świadczeń oraz liczbę godzin dziennej opieki nad dzieckiem określa umowa cywilnoprawna zawarta pomiędzy dyrektorem przedszkola a rodzicem lub opiekunem prawnym dziecka. Paragraf czwarty. Z tytułu nieobecności dziecka w przedszkolu przedszkole dokonuje zwrotu uiszczonej opłaty za świadczenia odpłatne, z których dziecko nie korzystało lub na wniosek rodziców lub opiekunów prawnych dziecka zaliczają na poczet następnego miesiąca. Paragraf piąty. Obniża się o pięćdziesiąt procent opłatę, o której mowa w paragrafie drugim ustęp drugi za drugie dziecko i nie pobiera się opłaty za trzecie i kolejne dziecko z tej samej rodziny. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf siódmy. Traci moc uchwała numer siedemnaście łamane przez sto z dwa tysiące czwartego roku Rady Gminy w Kaczorach z dnia dwudziestego ósmego września dwa tysiące czwartego w sprawie opłat rodziców za pobyt dzieci w przedszkolach w gminie Kaczory. Paragraf ósmy. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego i ma zastosowanie do opłat wnoszonych od pierwszego września dwa tysiące jedenastego roku. I uzasadnienie do wyżej wymienionej uchwały. Ustawa z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku o zmianie ustawy o systemie oświaty nadała nowe brzmienie artykułowi czternastemu ustęp piąty ustawy o systemie oświaty. Zmieniony przepis wszedł w życie z dniem pierwszego września dwa tysiące dziesiątego roku. Jednocześnie w artykule drugim wymienionej ustawy ustawodawca postanowił, że dotychczasowe uchwały organów stanowiących jednostek samorządu terytorialnego wydane na podstawie artykułu czternastego ustęp piąty ustawy o systemie oświaty przed jej zmianą dokonaną wymienioną na wstępie ustawą zachowują moc do czasu wydania uchwał na podstawie znowelizowanego przepisu, nie dłużej jednak niż do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku.
Z uwagi na powyższe zachodzi konieczność podjęcia uchwały na podstawie obowiązującego przepisu artykułu czternastego ustęp piąty ustawy o systemie oświaty, który stanowi, że organ prowadzący ustala wysokość opłat za świadczenia udzielane przez przedszkole publiczne w czasie przekraczającym wymiar zajęć, o których mowa w artykule szóstym ustęp pierwszy punkt drugi. Biorąc powyższe pod uwagę, podjęcie uchwały jest uzasadnione.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem wyżej wymienionej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt szósty porządku obrad. Proszę pana Kazimierza Załachowskiego o odczytanie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie regulaminu wynagradzania dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach podstawowych i gimnazjum, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory.
Uchwała numer siedem łamane przez czterdzieści sześć łamane przez dwa tysiące jedenaście Rady Gminy Kaczory z dnia pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku, zmieniająca uchwałę w sprawie regulaminu wynagradzania dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach podstawowych i gimnazjum, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory. Na podstawie artykułów prawnych wymienionych w uchwale Rada Gminy Kaczory uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia łamane przez sto dwadzieścia dziewięć łamane przez dwa tysiące dziewięć Rady Gminy Kaczory z dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie regulaminu wynagradzania dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach podstawowych i gimnazjum, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory, wprowadza się następujące zmiany. W paragrafie czwartym ustęp pierwszy otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy. Fundusz motywacyjny dla szkoły tworzy się w ramach funduszu na wynagrodzenia w wysokości siedmiu procent wynagrodzenia zasadniczego nauczycieli w danym roku budżetowym. Drugie. W paragrafie piątym ustęp pierwszy punkt jeden do trzy otrzymują brzmienie. Pierwszy. Dyrektorowi gimnazjum do dwa tysiące czterysta złotych miesięcznie. Dwa. Dyrektorowi szkoły podstawowej i przedszkola do tysiąca czterysta złotych miesięcznie. I trzy. Kierownikowi szkoły filialnej oraz wicedyrektorowi do tysiąca złotych miesięcznie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego z mocą obowiązującą od dnia pierwszego września dwa tysiące jedenastego roku. I uzasadnienie do wyżej wymienionej uchwały. Dodatki motywacyjny i funkcyjny są obowiązkowymi składnikami wynagrodzenia nauczycieli związanymi z wykonywaną przez nich pracą i zostały określone w artykule trzydziestym ustęp pierwszy punkt drugi ustawy Karta Nauczyciela.
Wysokość przysługujących dodatków wynika z regulaminu wynagradzania dla nauczycieli zatrudnionych w przedszkolach, szkołach podstawowych i gimnazjum, dla których organem prowadzącym jest gmina Kaczory, ustalonego uchwałą nr dwadzieścia łamane przez sto dwadzieścia dziewięć łamane przez dwa tysiące dziewięć Rady Gminy Kaczory z dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dziewiątego roku w ramach przysługującej Radzie kompetencji, o której stanowi przepis artykułu trzydziestego ustęp szósty w związku z artykułem dziewięćdziesiątym pierwszym punkt D ustawy o systemie oświaty. Dodatek motywacyjny przyznawany jest w zależności od osiągniętych wyników pracy. Dodatek funkcyjny związany jest z pełnieniem określonej funkcji kierowniczej przez pracownika. Jego zadaniem jest rekompensowanie pracownikowi zwiększonego nakładu pracy i większej odpowiedzialności. Zmiany do regulaminu zostały uzgodnione z organizacjami związkowymi działającymi w oświacie. Mając powyższe na uwadze, podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnione.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Proszę bardzo.
Panie Wójcie, Wysoka Rado, goście zebrani. Chciałabym podziękować za tę propozycję zmian w regulaminie wynagradzania dla nauczycieli zatrudnianych w przedszkolach, szkołach podstawowych i gimnazjach na terenie naszej gminy. Związek Nauczycielstwa Polskiego, jak i Solidarność działająca na tym terenie, no, wyraziliśmy pozytywne stanowisko, cieszymy się z takich podwyżek. Mamy jednak jeszcze prośbę ciągle do Rady o zastanowienie się nad podwyżkami dodatków za wychowawstwo. Ciągle uważamy, że tutaj to jest ten czynnik, który moglibyśmy jeszcze podnieść i w tej chwili nauczyciele wychowawcy mają liczne obowiązki, coraz licz-, coraz liczniejsze, coraz więcej ich przybywa i prosiłabym Radę, żeby w przyszłości się i nad tym zastanowić.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania, jeszcze jakieś inne pytania lub uwagi? Dziękuję. Jeśli nie ma pytań, przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem wyżej wymienionej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej wymieniona uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt siódmy porządku obrad. Proszę pana Ryszarda Grzelaka o odczytanie projektu uchwały w sprawie powołania zespołu do przedstawienia opinii o zgłoszonych kandydatach na ławników.
Uchwała numer siedem łamane czterdzieści siedem łamane dwa tysiące jedenaście Rada Gminy Kaczory z dnia pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku w sprawie powo-, powołania zespołu do przedstawienia opinii o zgłoszonych kandydatach na ławników. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Urzędowy z dwa tysiące pierwszego roku numer sto czterdzieści dwa, sesja piętnaście dziewięćdziesiąt jeden Z późniejszymi zmianami artykuł sto sześćdziesiąt trzy paragraf drugi ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku Prawo o ustroju sądów powszechnych, Dziennik Urzędowy numer dziewięćdziesiąt osiem, pozycja dziesięć siedemdziesiąt z późniejszymi zmianami uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się zespół do przedstawienia opinii o zgłoszonych kandydatów na, na ławników w następującym składzie. Pierwsze. Winkę Aleksandra, przewodniczący zespołu. Drugi. Kieruj Jan, członek zespołu. Trzy. Zauchowski Kazimierz, członek zespołu. Paragraf drugi, ustęp pierwszy. Opinia o zgłoszonych kandydatach winna dotyczyć w szczególności spełnienia przez kandydatów wymogów określonych w ustawie. Ustęp drugi. Zespół wyżej wymienionej opinię przedstawia na sesji Rady Gminy przed dokonaniem wyboru ławników. Paragraf trzy. Traci moc uchwała numer siedem łamane czterdzieści jeden łamane dwa tysiące siedem Rady Gminy Kaczory z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące siódmego roku w sprawie powołania zespołu do spraw wyrażenia opinii o zgłoszonych kandydatach na ławników. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Kaczory. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem tylko dopowiedzieć, że te kandydatury zostały zgłoszone przez Komisję Rady. I to jest sprawa otwarta. Jeżeli są jakieś inne propozycje, proszę bardzo. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Rozumiem, że wszystko jest jasne. W związku z tym przystąpimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem wyżej wymienionej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wyżej wymieniona uchwała została podjęta jednogłośnie. Przed przystąpieniem do kolejnego punktu porządku obrad ogłaszam dziesięciominutową przerwę.